Podczas audiencji u papieża Leona czternastego w Watykanie oczy wielu obserwatorów zwrócone były po raz kolejny na pierwszą damę, która to w ostatnim czasie była obiektem z jednej strony pochwał, a z drugiej strony krytyki za niby nieudane bądź niestosowne stylizacje. A jak było tym razem? Audiencja u papieża miała wymiar zarówno polityczny, jak i symboliczny. Ale to właśnie Marta Nawrocka pokazała, że pierwsza dama może być nie tylko wsparciem prezydenta, ale też wizytówką Polski na arenie międzynarodowej. Należy również wspomnieć, że prezydent Karol Nawrocki poinformował po piątkowej audiencji u papieża, że zaprosił Leona czternastego do Polski. Według polskiego prezydenta mógłby to być rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, gdy przypada sto pięćdziesiątlecie objawień Matki Bożej w Gietrzwałdzie. Poinformował również, że przekazał papieżowi pozdrowienia od Donalda Trumpa, o co przywódca U S A poprosił go wiedząc, że jedzie do Watykanu. Wracając do stroju, Marta Nawrocka zaprezentowała się tym razem podczas audiencji u papieża Leona czternastego w klasycznym, czarnym komplecie spódnicy o prostym kroju i eleganckiej marynarce ze zdobnymi guzikami. Stylizację uzupełniła tradycyjną koronkową chustą, która doskonale wpisała się w wymogi watykańskiego protokołu. To połączenie tradycji i nowoczesnej elegancji spotkało się z bardzo pozytywnym odbiorem. Projekt kompletu powstał w pracowni Izabeli Janachowskiej i, co ciekawe, nie kosztował fortuny, bo niespełna dziewięćset złotych. Marka od razu pochwaliła się nim w mediach społecznościowych. Ekspertka mody Ewa Minge nie kryła uznania dla stylizacji pierwszej damy. Jak podkreśliła, był to świetny wybór, długość spódnicy idealna, linia kompletu doskonała, a koronkowa chusta na głowie to symboliczny gest szacunku wobec papieża i samego Watykanu. Na szczególne wyróżnienie zasłużył także długi rękaw marynarki, element wymagający odwagi w rzymskich upałach, ale podkreślający rangę i powagę spotkania. Rodzina prezydencka wypadła w Watykanie bardzo elegancko, Karol Nawrocki i syn w klasycznych garniturach, córka w granatowej sukience, a pierwsza dama w stylizacji, którą wielu komentatorów nazwało wręcz wzorcową. Komentuj, subskrybuj i lajkuj oraz przekaż dalej, szczególnie tym, którzy wątpią w pierwszą damę.